Programowanie WiFi cztery pięć jeden pięć dwa dwa F razem. Na wyświetlaczu mamy szybkie ustawienia. Potwierdzamy klawiszem OK. Czy wyczyścić obecną konfigurację sieci W LAN? OK. Kasa wyszukuje nam sieci, jakie widzi w pobliżu. Klawiszem kod wyszukujemy naszej właściwej nazwy. Po odnalezieniu nazwy potwierdzamy klawiszem OK. Po raz kolejny nam wyświetli nazwę, potwierdzamy klawiszem OK. W tym momencie wpisujemy hasło, tak jak dawno S M S A. Jeżeli mamy duże litery, klawisz F cena powoduje, że kasa pisze dużymi. Z powrotem F cena wracamy do małych liter. Po poprawnym wpisaniu hasła potwierdzam klawiszem OK. Pytanie, dodać kolejną konfigurację sieci, klawiszem nie, że nie chcę. Wycofuję się do głównego ekranu. Do minutki ma nam się pokazać znaczek WiFi i te strzałeczki mają być nieprzekreślone. Oznacza poprawną konfigurację kasy z siecią.